Hej, ty!
Tak? O co chodzi?
Widziałeś tu może kogoś podejrzanego?
Podejrzanego powiadasz? Tak. W nocy kręcił się tu jakiś zakapturzony człowiek. Nie wiem, czego tu szukał, ale gdy wychodził, coś mu chyba ciążyło.
Cholera. Wiesz może, gdzie on się teraz znajduje?
Tak. Stoi w pobliżu karczmy już parę dobrych godzin.
Dziękuję za informację. Ja mu pokażę kraść cudzą własność. Cholera, gdzie on się schował? Teraz cię mam. Pokaż się, tchórzu. Jeszcze z tobą nie skończyłem.
Zaraz, kim ty do cholery jesteś?
Nazywam się Joanna Silvermoon.
Łżysz! Nie możesz być! Nie! Ty nie możesz być!
Kim?
Moją siostrą! Tylko moja rodzina nosi te nazwisko.
Cóż, istnieje pewne prawdopodobieństwo. Gdy byłam mała, moja matka się mnie pozbyła. Kradnę tylko po to, aby przeżyć.
Czyli jednak. Cholera. Muszę ci wszystko wytłumaczyć.
Panie, czy ten człowiek nie będzie dla nas przeszkodą?
Marius? Skąd? Mam pewien plan.
Ale przecież gdy zbierze on wszystkie kryształy, posiądzie niezwykłą moc.
Chyba mnie nie doceniasz, Zoldarze. Niech nas wyręczy i zabierze wszystkie kryształy. Wtedy my je jemu odbierzemy.
Jak zwykle zadziwiasz mnie, panie.
Tak więc wyruszasz w daleką drogę, bracie.
Tak. Ty lepiej pozostań w Khorinis na czas mojej nieobecności. Jeszcze by ci się coś stało, a tego bym sobie nie darował.
Dobrze.
Aha, i zapomniałbym. Gdzie schowałaś moje rzeczy?
Leżą za mną na ziemi.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Naprawdę, sama widziałam. Niczego jej już nie słyszałam co innego.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać w
Udajmy się do Kerzo. Jest najzaufańszym przyjacielem naszego ojca.
Trzymam się od tego z daleka.
Naprawdę w to wierzysz?
Ktoś za to.
Witaj ponownie, Kerzo. Mam do ciebie kilka pytań.
Tak?
Chyba powinniśmy sobie coś wyjaśnić.
Ech, wiedziałem, że kiedyś nadejdzie ten dzień. Musisz o czymś wiedzieć, Mariusie. Jesteś bękartem. Zapewne wiesz o tym, iż paladyni nie mogą mieć dzieci czy żon.
Tak, wiem o tym, ale wstydziłem się tego, więc ukrywałem to przez cały ten czas.
Widzisz, twój ojciec jest nieobliczalny po wypiciu dużej ilości alkoholu. Pewnego razu wypił zbyt dużo gorzały i udał się
No wykrztuś to w końcu!
Udał się do czerwonej latarni.
Chcesz mi powiedzieć, że tak się narodziłem? Kiedyś się mu za to odpłacę. Ech, no nic. Przeżyłem już tyle wstrząsających zdarzeń, jakoś powinienem to znieść. Kerzo, masz na zbyciu jakąś zbroję? Ale nie taką zwykłą zbroję. Niebawem wyruszę w daleką podróż. Muszę być dobrze przygotowany.
Chodź ze mną do magazynu. Zaopatrzę cię w najlepszy pancerz, oręż, broń dystansową oraz mikstury i zwoje.
Tutaj topór powinien być bezpieczny.
Czego jej już nie?
Synu Beliara, nadchodzę.